Dzisiaj mamy przyjemność obchodzić nasze dwudziestopięciolecie działalności firmy Sumitomo Demag w Polsce. Jest to o tyle dla nas ciekawa impreza, że oprócz jubileuszu kilka tygodni temu otworzyliśmy naszą nową siedzibę, do której się przeprowadziliśmy i także te dwa, jakby dwie, dwie imprezy możemy połączyć w jedno i dzisiaj to właśnie świętujemy. Zaczynaliśmy w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku ubiegłego wieku. Zupełnie inne czasy, zupełnie inna komunikacja, jednak ten postęp jest widoczny na rynku i to, co robimy teraz, a co, co robiliśmy kiedyś, no to, to, to są dwie diametralnie różne rzeczy. No ale cóż, no, y, trzeba podążać za rynkiem, być nowoczesnym, patrzeć w przyszłość. Y, przeszłość można świętować, ale no jednak skupiamy się na tym, co będzie w przyszłości. Polski rynek był zawsze ważny dla firmy Sumitomo Demag. Kiedy zaczynaliśmy w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, no, ten rynek jeszcze nie był taki nasycony inwestycjami czy, czy poprzez to maszynami też z rynku zachodniego. Natomiast to przyspieszenie nastąpiło po wejściu Polski do Unii Europejskiej. Tutaj, tutaj po prostu firma no, musiała być obecna na tym rynku ze względu na to, że te, te duże inwestycje z firm zachodnich, czy to z Europy, czy z U S A, czy, czy z Wysp Brytyjskich, czy z Japonii, te inwestycje tutaj się pojawiały i też no, wiadomo, że, że firma, która chce się rozwijać i zapewnić perfekcyjny serwis klientowi na miejscu, musi być tutaj obecna. Nie można tego robić zdalnie poprzez, poprzez centralę firmy. Biura oczywiście są ważne, bo też komfort pracownika dla nas jest istotny. W poprzedniej lokalizacji nie mieliśmy takich możliwości. Tutaj mamy bardzo wygodne biura, no, fajne pomieszczenia, ale to, co jest istotne przede wszystkim dla naszych klientów, to jest ta powierzchnia magazynowo-showroomowa, że tak powiem. Także mamy czterysta pięćdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni magazynowej i takiej wystawienniczej, gdzie na stałe będziemy mieć podłączone kilka maszyn. Da nam to takie możliwości, że, że możemy praktycznie przetestować formy w zakresie od pięćdziesięciu do, do nawet pięciuset ton siły zamykania. Także uważam, że, że ten showroom jest i te możliwości to jest dla nas kluczowe. Oprócz tego oczywiście będziemy mieć różne możliwości testowania, chociażby automatyzacji, czy mamy fajne pomieszczenia nowe, szkoleniowe, także to na to też chcemy położyć większy nacisk w tej lokalizacji już, już tutaj na miejscu.
Znacie refren? Świat się śmieje, świat się śmieje. To co dzieje się